Siema, siema przedszkolaki! Tu wasz profesor i traktorek! <laughs> Haha! Nie jest śmieszny to jest. To nie jest śmieszny w ogóle filmik. Tu są poważne, poważne ludzkie problemy tu wchodzą w grę. I to są problemy jakże przyziemne, moi drodzy, problemy z uzębieniem. Problemy z uzębieniem. Nie ma lekko. Nikt nie lubi borowania, zastrzyków w dziąsło. Nikt nie lubi. A tymczasem temu traktorkowi wyprodukowanemu we Słowenii z silnikiem Lombardini o nazwie A G T osiemset trzydzieści Agromechanika właśnie przydarzył się poważny problem z uzębieniem. I w tym vlogu będziemy omawiali tę uzębieniową masakrę, ponieważ jest tu niezłe, niezłe mielno. Już zabieram się za omawianie tego tematu. Moi drodzy, to jest traktor komunalny Agromechanika. Tak jak wspomniałem, wyprodukowany w Słowenii, produkcja słoweńska. Jest to konstrukcja yy, kirowca. Jest to kirowiec, czyli łamaniec taki. Zobaczcie, jest to konstrukcja przegubowa, łamana, czyli napęd na cztery koła, ma cztery takie same koła. Tutaj po środku jest łamane, zobaczcie, jest tak skonstruowany, że ta kabina, ona pracuje, widzicie ten dach pracuje względem tej szyby, więc jak traktor się łamie, kabina sobie chodzi względem szyby przedniej i traktorek może sobie skręcać. Bardzo fajny traktor, nie wiem ile on ma koni mechanicznych, paręnaście chyba, czy parędziesiąt, może nawet ma tych koni mechanicznych. Całkiem fajnie technicznie zrobiony, ponieważ ma przedni trzypunktowy układ zawieszenia. Tutaj patrzcie, ma taką ramę, jest normalnie zarejestrowany, jest taki jeżdżący ten traktor. Bardzo fajny, bardzo fajny taki sprzęcik. No ale coś mu się stało, z czym on przyjechał? Przyjechał z takim problemem, że przyjechał z takim problemem, że skakało koło. To koło skakało i tracił, tracił napęd. Skakało koło, tracił napęd. Rozebraliśmy pochwę i co się naszym oczom ukazało. Już wam pokazuję, wezmę statyw tylko. Zobaczcie, taka historia. Tak jest skonstruowana pochwa. W pochwie jest reduktor obrotów, a jednocześnie przekładnik momentu obrotowego, czyli przekładnia, ech, przekładnia, jakby to powiedzieć, jest przekładnia redukcyjna. W tej pochwie to jest wyjście, ten wałek to jest wyjście z mechanizmu różnicowego, jest jedna połowa mechanizmu różnicowego i to pracuje sobie w tym wewnętrznie uzębionym kole zębatym. To pracuje sobie w ten sposób. I zobaczcie, Brak uzębienia, wyżarło zęby, ale co tu się stało? To koło zębate, a nie mogę zbić, czekajcie. O, poszło. Zewnętrzna powierzchnia tego koła zębatego jest łożyskowana w pochwie. W pochwie, w prawej pochwie, tutaj zobaczcie w środku, tutaj w środku jest łożyskowana. Jest tu łożysko igiełkowe. Jest łożysko igiełkowe bardzo specyficzne, ponieważ to łożysko ma sto milimetrów średnicy zewnętrznej, ma aż czterdzieści pięć milimetrów szerokości, czyli takie szerokie łożysko, patrzcie, taka szeroka igiełka. I średnicy wewnętrznej ma dziewięćdziesiąt milimetrów. I te igiełki sobie tutaj pracują. Ma to, ma to przełożenie ogólnie bardzo duże obciążenie, ponieważ tutaj następuje e, redukcja obrotów, ale za tym idzie zwielokrotnienie momentu obrotowego, czyli moment obrotowy tak naprawdę przenoszony z tego, z mostu, z układu różnicowego na półoś, ponieważ tutaj już mamy półoś, która napędza koło, całe obciążenie kładzie się tutaj na czym? Na tym łożysku. Na tym łożysku igiełkowym. I to w całym tym układzie to łożysko igiełkowe ma najcięższe życie. I patrzcie, jaka historia, zobaczcie jakie mielno, co tu wyszło z tej pochwy, ile, ile tego, yy, yy, <laughs> jakie złoża żelaza, <laughs> jakie złoża żelaza. Słuchajcie, podejrzewam, że ta usterka no, nie była szybka, no to łożysko musiało być rozwalone dłuższy czas. Musiało być jeżdżone z tym rozwalonym łożyskiem, aż zostało doprowadzone do sytuacji, kiedy to łożysko, kiedy się zdezintegrowało, powstał luz. Powstał luz. A kiedy powstał luz, tu zaczęło przeskakiwać. I to przeskakiwanie również wpływało na to, że to mamy, patrzcie, to jest piasta koła. To jest piasta koła i to wpływało na to, że w pewnej sytuacji koło robiło takie chlap, chlap, chlap. Po prostu skakało. Mimo że tutaj, patrzcie, jest potężne, to jest ogromne łożysko. Zobaczcie, jakie gigantyczne, ogromne, potężne łożysko. Jak na tak mały traktorek, to naprawdę jest, powiem wam, to łożysko to jest kolos jakiś tu zastosowany. I to łożysko nie uratowało sytuacji, niestety. Wy, niestety usterka skończyła się fatalnie. No, dłuższy czas jeżdżenia z, z wywalonym tym łożyskiem igiełkowym. Na pewno było to słychać, no ale cóż, wiecie, wiecie jak to bywa. Więc tak, lista uszkodzeń.
To koło zębate wewnętrzne. Wałek uszkodzony. Tutaj mamy takie łożysko wychylne i to mnie bardzo, to jest bardzo kuriozalna sprawa, ponieważ to łożysko wychylne, zobaczcie, ono jest tutaj, w ni-, na nim jest ułożyskowany ten wałek, tak? Dobrze mówię? To od tego wałka, od tego wałka. Ten wałek jest na tym ułożyskowany i przejdziemy do samoch-, do samochodu, chciałem powiedzieć, do traktora. Przejdziemy i zobaczcie. Tutaj ten wałek, on sobie jest w mechanizmie różnicowym, no nie włożę teraz, w każdym razie tak. Ten wałek jest zazębiony w mechanizmie różnicowym. Mechanizm różnicowy jest łożyskowany tutaj na stożku. Jest to wszystko stabilnie. Stożek, stożek idzie do pochwy. Jest łożyskowany w pochwie. Już wam pokazuję. Tutaj, ach, o, tutaj jest ta druga bieżnia tego łożyska stożkowego, więc stożek jest, więc jakby kosz cały, obudowa dyfra jest łożyskowana w pochwie, więc jakby centralnie jest zachowany ten wałek. No nie ma, po co oni tu dali łożysko wychylne? Weźcie wy mi powiedzcie, bo mnie to, to jest dla mnie straszne kuriozum. No powiem szczerze, ja bym to może zastąpił jakimś normalnym łożyskiem, normalnym łożyskiem dwurzędowym, ale po co łożysko oni tu dali wahliwe? Tego ja nie wiem. Parę wieczorów tak sobie spać nie mogłem, nad tym się zastanawiałem. Nie mogę dojść, po co oni dali tutaj to łożysko, łożysko wahliwe. No patrzcie, tu mamy to, to sobie siedzi w kole koronowym w mechanizmie różnicowym. Następnie mamy tu łożysko wahliwe i tutaj mamy ech, przekładnię. Kurde, ciężko, to już od brudu tego, tych opiłków ciężko wyjąć. No i to powiedzmy nam siedzi w igiełce, no to jest mur beton tutaj, tak? Mur beton to mamy tutaj zamocowane. Dlaczego wahliwe? No czy przecież to nie ma prawa w ten sposób robić. No czemu miałoby tak robić? No nie ma takiej opcji. Tu musi być jedna linia, jedna oś, przecież obudowa dyfra i, i, ta, i ta pochwa, one są w jednej osi, bo tam jest łożysko jeszcze przecież łożysko stożkowe obudowy dyfra. Tymczasem tutaj dali wychylne. Po co? Nie wiem po co. Nie wiem, czy oni założyli, że jak pochwa się poluzuje tutaj? No ale to nie ma sensu, no to znowu krzywizna idzie na łożysko, wtedy łożysko tutaj będzie stożkowe krzywo. Nie wiem, może ktoś mądry z was napisze. No i generalnie mamy listę uszkodzonych elementów.
Jedno łożysko, drugie łożysko, trzecie łożysko. Uwaga, łożysko od obudowy mostu uratowane, ponieważ konstrukcja jest tak zrobiona, patrzcie, o tu mamy, cały syf zebrał się tu i nie przeszedł. To jest, kurde, to jest mistrzostwo, że tak się udało, wiecie? Patrzcie. Tam się zebrał cały syf i nie przeszedł z olejem do, do skrzyni. Nie przeszedł do skrzyni, wszystko zostało tam, więc tu mamy cały obszar uszkodzeń. Nawet to łożysko jest w dobrym stanie. Także mamy raz to łożysko udało mi się kupić, to już mam. Jedno łożysko, drugie łożysko, trzecie łożysko. No i tak, to koło zębate, które jest jednocześnie bieżnią, plus które pękło. Ciężki temat. I pytanie, czy to będziemy naprawiać, czy to będziemy naprawiać, czy to będziemy wymieniać. Brak części, jest to produkcja słoweńska. W Polsce nie znalazłem. Coś tam szperałem sobie ostatnio w internecie. Coś wynalazłem w, w, w Węgrzech. W Węgrzech znalazłem części, ale po tym modelu traktora pokazuje mi kilka rodzajów części i nie są rozpisane wymiarami. I na przykład mam dwa wałki. Dwa wałki różnią się jedną cyfrą, wyglądają na zdjęciach identycznie. I wiecie, duże ryzyko. Jeszcze pytanie, czy oni mi to wyślą z tych Węgrzech. Także w tym traktorze z tą naprawą jesteśmy na etapie po prostu dobierania i szukania części. I może uda się to zrobić. Ja filmik nagrywam, bo pisaliście w komentarzach, żeby nagrać filmik. No to nagrywam. Nie będzie tutaj w tym filmie żadnego cudownego rozwiązania, tylko na razie pokazałem wam usterkę, z czym przyjechał taki traktor. Z czym przyjechał taki traktor? Z jaką usterką? No usterka jest poważna. Kolejna sprawa, pod dużym znakiem zapytania jest pochwa lewa, więc jak uda mi się namierzyć te części już, jak już, to od razu w łożysko to tę igiełkę od razu kupię dwie sztuki. I od razu z drugiej strony trzeba będzie tę igiełkę wymienić zawczasu, bo nie wiadomo, czy tam podobny problem też już nie ma miejsca. Przód ma inne pochwy. Nie wiem, czy z przodu idą takie same łożyska. Muszę jakieś szukać, poszukać jeszcze katalog części do tego A G T. Także, o! Ciekawił was kirowiec? No to macie kirowca. Kirowiec, no mini kirowiec. Taką małą turbosprężareczkę jeszcze mu trzeba zamontować. Będzie taki miły mini kirowczyk taki. Gdzieś pojechać na zlot traktorów i tak postawić go obok, obok takiego ruskiego tego kirowca. I ten kirowiec będzie robił tak wow, a ten będzie robił tak pr, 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 pr.
Po co to łożysko wychylne? Weźcie wy mi powiedzcie, po co ono tam jest wychylne? Czemu wychylne? Czy tam wszystko pracuje? Nic tam się nie chyli. Czy ten wałek z jakimś luzem specjalnie nie zastosowany? Nie wiem, bez sensu. Bez sensu. Przecież to też nie jest wskazane, żeby ten wałek, żeby prosty ząb, żeby on pływał tutaj o tak. Żeby on pływał w tym, o tu. Bez sensu. Po co to miałoby być? Pochwa wygina się, no gdzie pochwa się wygnie? Taki kawał żeliwa, tu nic się nie wygnie, ona jest króciutka, kompaktowa. Ale są czasami takie kuriozalne rozwiązania, co? Także tak, tyle w tym filmie. Taki problem dentystyczny macie dzisiaj omówiony. Może wam się będzie śnić w nocy to łożysko wychylne, po jaką cholerę oni je dali. Może zwykłym normalnie je zastąpić i tyle tam. Wydaje mi się, że normalnie powinno chodzić. Nie wiem, po co to wychylne dane. Może nie mieli innego? Nie wiem. No to już tak, wiecie, wymyślam. Wymyślam w ogóle jakiś, jakiś powód. Powód jakiś ustalić. Dlaczego takie zostało zastosowane? Nie wiem. Przy długich wałach chyba. Przy długich wałach, jak są długie wały, to się wychylne stosuje. No ale to są długie wały, kurde, ale nie. Ale nie ten, nie taki króciutki wałeczek, no. Ile tego wałeczka to jest? Króciutki. Hm. Dzięki za oglądanie. Narka i napiszcie w komentarzach, po co ono jest wychylne, bo ja nie wiem. Nara.